Cześć, witam wszystkich. Jeszcze ustawimy tą kamerkę. Chcę dzisiaj pokazać cztery baty. W zasadzie one wyczerpują jakby formułę batów, ponieważ to jest dwuczęściowy, two pieces whip, czyli stock whip. Rękojeść osobno, body tongue osobno. To jest jeden bat, on ma akurat 5 stóp długości, więc tak jak siedmiostopowy, o prawie 7 stóp bull. No później najbardziej znany bull, czyli bullwhip. No, body integralne z rękojeścią, transition zone, nie ma knota, czyli węzła. Coś pomiędzy nimi, czyli cow whip, czyli mamy rękojeść dość długą, drewnianą, gniazdo, w którym siedzi body i ten bat zachowuje się trochę jak stock whip, chociaż tak wygląda. I mamy ostatni typ, czyli snake whip, czyli bat, który nie ma rękojeści. On jest jeszcze trochę dziwny, bo on taki sprężynowy, on jest zrobiony z roughhide, więc troszkę inaczej chodzi, ale generalnie tak. Te baty działają dlatego, że mają dość dużą masę i ta masa napędza body. A te baty, chociaż cow whip jest takim pośrednim, bo ma sporą masę, ale jednocześnie ma też dźwignię. A stock whip jest typowym batem, który energię bierze z tego, że ma dość dużą dźwignię, a body jest lekkie i możemy mu nadać całkiem sporą prędkość. Więc teraz tak, popatrzcie, jak one chodzą. Po prostu każdy bat ma troszkę inną charakterystykę strzelania. Ja będę się starał to samo zrobić. Underground, Hungarian, parę pików. Rozpędzamy go i on sam strzela. No podobnie jest ze Snake'em, chociaż ja Snake nie lubię. One mają tą, że on dość ładnie sprężynuje, ale to, że ta rękojeść się zaczyna giąć zaraz za ręką, mi po prostu przeszkadza. No i mamy później cow whipa. On to są krótsze baty. No ten jest o stopę krótszy, czyli to jest taka, chociaż nie, on jest taki jak ten bull, ale zdecydowanie szybszy bat. Inne możliwości strzelania niż bullwhip. No i mamy cow whipa, na przykład on jest w sajok używany. Ja po odkryciu cow whipów stwierdziłem, że to są całkiem fajne baty i są niezłą tanią alternatywą dla bulla. Dzięki, tyle na dzisiaj koniowych rozkminek.